Dzisiaj wymieniamy oponki. Pora na nowe gumy. Komuś to się, tu się spodobało, widzę, tak? Widzę, że wykorzystałaś już, tak? Że tu otwarte i puste. Już ci się tu podoba. No to dobrze, będziesz podróżować, Klara? Będziemy podróżować razem? No super. Zobacz, będziemy dzisiaj podłogę ściągać, ekstra. Przy okazji zmiany opon w warsztacie poluzowali mi te śruby, który, z którymi miałem problem z tymi torksami. Także będziemy mogli te dwie ostatnie śruby wyjąć, ale problem jest zupełnie inny teraz. Podłogę można podnieść, no ale jak? I teraz wszyscy pomyślą, że cię tutaj specjalnie zaprosiłem, a ty taka cwaniara jesteś, tak? Tylko pana chwilę nie było i już cieniste miejsce z przewiewem, proszę bardzo. Śruby wyszły, obydwie. Problem był chyba głównie w tym, że akurat w tych otworach ewidentna rdza i to się gdzieś tam zapiekło. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, czy nie, ale ja te śruby będę chciał wymienić na po prostu dłuższe, łatwiejsze też do operowania, czyli nie na jakiś torks, tylko jakiś normalnie na klucz, nie wiem, nawet zwykły płaski. Dłuższe śruby, dlatego że tutaj ta podłoga będzie zdjęta i do tej grubości dojdzie ocieplenie. Tak myślę. Zresztą zaraz się dużo okaże w momencie, kiedy zdejmę tą podłogę. Jeśli zdejmę, bo tutaj cały czas czuwa pewna pani. No i trzeba będzie zabezpieczyć antykorozyjnie te otwory, przeczyścić i dać dłuższe śruby, bo jak dojdzie, do, dojdzie za dwa centymetry, czy może, może trochę więcej ocieplenia, no to ta podłoga, która przyjdzie z wierzchu, będzie wyżej. No, pani Klara pozwoliła. Podłoga zdjęta, oryginalny wkład podłogowy. Myślałem, że będzie gorzej, bo tu ponoć warzywa jeździły, ale ta gumka, która jest pod podłogą, jest naprawdę w świetnym stanie, tylko jest po prostu trochę ziemi, papieru, jakichś tam listków, więc nie jest źle. Pod nią jest blacha i my do tej blachy musimy dotrzeć, a więc ja nie wiem, czy nie będę musiał, kurde, odkręcać śrub tutaj od ściany grodziowej, żeby się dostać do tego, więc pytanie, czy ja to będę odkręcał, ale muszę zajrzeć przynajmniej pod to, bo pytanie jest teraz takie, te przetłoczenia, które są wszędzie tu widoczne, czy to są jednocześnie też przetłoczenia podłogi, czy tylko te, tego wkładu, ale chyba też podłogi. To dla mnie one są o tyle istotne, że gdzieś pomiędzy tymi przetłoczeniami ja będę musiał wpasować listwy, na których oprę sobie podłogę wyżej, a pomiędzy tym przyjdzie ocieplenie, więc jakaś taka warstwa, nie wiem, do centymetra tutaj na pewno, jakieś wklejki, będę musiał tu nieźle nakombinować, a na tym być może styrodur i dopiero podłoga. To musi być dobrze ocieplone. Tak więc dość istotne, czy te wszystkie tu widoczne przytłoczenia wystające to jest tylko ten plastik, czy ta blacha cała pod spodem podłogowa jest też tak e, powytłaczana. Ja nie mam o tym pojęcia, bo to pierwszy raz coś takiego robię, ale może niestety tak być, że cała blacha jest tak Powytłaczana. I to będzie trochę kłopot, jeśli chodzi o wybieranie tych linii, gdzie te listewki, na których oprzeć się musi podłoga wyżej, mają być. Zobaczymy, za chwileczkę się okaże. Więc prawdopodobnie była tutaj wytłuczona szyba. Pytanie, czy były tu wcześniej drzwi z szybą, zostały wymienione po jakimś, po jakiejś kraksie czy coś. Czy też te tylne szyby, które tam są, czyli tylne drzwi, może dostały i były wymienione, bo te tylne drzwi trochę tak dziwnie ciężko chodzą faktycznie, więc kto wie, kto wie, może tam ten samochód kiedyś oberwał. Trudno mi powiedzieć. No niemniej jednak szybka jakaś dostała. Już nic z tym oczywiście nie zrobi. Trzeba bardziej teraz tylko uważać, żeby się ręką nie oprzeć gdzieś na tym. Ok, podłoga zamieciona, nie ma tragedii. Jedna szufladka, szufladka zwana szufelką. Jedna szufladka śmieci. Zagadkowe tylko te szkiełka. No ale umówmy się, kto sprawdza, co jest pod podłogą yy, przy kupnie samochodu, w sensie zdejmuje tego typu podłogę? No raczej nie sądzę. No niespodzianka jest niewielka. No co, no poszła jakaś szyba, może drzwi. Czy to by zmieniło, gdybym wiedział, że szyba poszła? No pewnie nic by nie zmieniło i tak bym się zdecydował na ten samochód, więc spoko. Jeszcze będę zdejmował te progi na pewno, bo pod nimi widać, co tam się dzieje, więc w sumie chciałbym zdjąć całą tą gumę jeszcze, zobaczyć stan metalu, bo to jest, to jest lekkie. O, i od razu się wyjaśnia, że przytłoczenie jest, blacha jest przytłoczona, tak samo jak te, te plastiki. Pytanie, czy ją zdejmować, czy zostawiać? No zaraz pomyślimy. Ale następne kroki już jutro, bo już się robi popołudnie. No, może jakieś ognisko, kiełbaska, trzeba otworzyć sezon. W końcu dzisiaj jest pierwszego maja. A jutro odkręcanie progu, zdejmowanie gumy i dzięki temu, że dostaliśmy się pod podłogę, tamte elementy plastikowe wzdłuż drzwi jednych, drugich odkręcamy. To też jest zresztą konieczne, żeby zdjąć tą gumę i zobaczyć, jaki jest stan blachy, ale z tego co widzę nie będzie źle, oprócz tego, że jest trochę korozji w tych otworach, to myślę, że będzie dobrze. Jeśli chodzi o y, sprawy tak zwane kamperowe, to, to do jutra. Jeszcze zanim się zrobi ciemno, tak, tak, lidlowski zakup, przetwornica. Ja wiem, że to jest jakiś tam, wiecie, trzysta watów, ale sprawdzimy, bo może taka jakaś rezerwa do ładowania telefonu, nie wiem jeszcze nawet, zobaczymy. Około sto złotych, więc to nie jest jeszcze jakiś wielki wydatek, więc można spróbować i mieć coś takiego w rezerwie. Ładowane tutaj albo bezpośrednio z akumulatora, bo mamy takie klemki małe, albo też yy, przez gniazdo zapalniczki, co będę właśnie jeszcze sprawdzał. A potem wam powiem, czy to ładuje, czy nie. Zrobimy potem test na jakimś urządzeniu. No jak to przetwornica, nie? dwieście trzydzieści woltów. Jest też port U S B. Zobaczymy, jakie przede wszystkim wykonanie tego. Ok. Instrukcja. Oczywiście we wszystkich językach. Poszukamy, czy jest jakieś tam Malawi.
No, urządzonko mało, małe, no bo jej parametry niewielkie, wiadomo. Kabel, ładowanie z gniazda zapalniczki. Fajnie, bo nie krótki, dość długi. Można podłożyć, podłączyć i gdzieś tam położyć na podłodze. Klemki. Dwa bezpieczniki już są włożone tutaj. O, są też dwa rezerwowe. Ok, zostawiamy pudełko. Teraz samo urządzenie. Czyli jest dwieście trzydzieści U S B klasyczne, U S B C, włącznik z drugiej strony, podłączenie, bezpieczniki, wentylator. Całość dosłownie mieści się na dłoni. Także spoko, będziemy testować jutro. Dzień dobry.
No cześć.
Podłoga podłogą, a jeść trzeba.
No, to podstawa.
Pierwsze w tym roku ognisko.
I pierwsze kiełbasy. To jest zupełnie inny wymiar kiełbasy.
No tam tutaj jedna nawet tutaj pilotuje, a nie poszła wodę wypić. Także posilamy się naturalnie, a jutro dalsze prace podłogowe i koszenie, bo wiosna tak do pół metra w niektórych miejscach, tam to chyba jest z pięćdziesiąt centymetrów. Podłoga nam kwitnie na podwórku. Także jutro koszenie i dalsze prace samochodowe. Ok, no i witamy w kolejnym dniu. Jak widzicie, te wszystkie elementy plastikowe już zdjęte, czyli tutaj przy progach te ochraniacze, które przed chwileczką jeszcze tutaj były z jednej, z drugiej strony. Dzięki temu też z przeciwległej do drzwi wnęk też już zdjęty jest ten plastik. Co mnie cieszy, to środek jest w całkiem fajnej kondycji, tam z progami się nic nie dzieje. Jest w miarę nawet czysto w środku. No tu idzie cała wiązka elektryki na tył, tam do gniazda zapalniczkowego i do, do światełek i do świateł do tyłu.
Z jednej, z drugiej strony do drzwi. No, ale wszystko jest odsłonięte. Tutaj oczywiście w tych miejscach sporo brudu, ale to jest taki brud, że jak odsłonię, to widzę, że wszystko jest czyściutkie, więc to będzie wszystko wyczyszczone elegancko. No i dobra wiadomość jest taka, bo wczoraj się martwiłem też o to. Tu mamy ścianę grodziową i martwiłem się, że ta guma, która wyściela podłogę, wchodzi pod blachę ściany grodziowej. Będę musiał odkręcać te śruby. Jest ich tu osiem takich dużych śrub, ale okazuje się, że ta guma jest tu tylko wsunięta, nie pod śruby, tylko pomiędzy śrubami, więc chyba się uda zaraz wyciągnąć całą podłogę i za moment będzie ten szczęśliwy moment, pierwszy szczęśliwy moment tej zabudowy, czyli zobaczymy całą blachę odsłoniętą. Tutaj mamy kabelki. Sporo kurzu się nazbierało, ale spoko, nie jest źle. Ok, tak wygląda wszystko po zdjęciu plastików, czyli wszystkie wnęki mamy otwarte. Tam przy progach, gdzie idą wiązki elektryczne, też już jest wszystko odsłonięte. Boki, drzwi i ten tylny taki prożek plastikowy. No i teraz ten moment, czyli podłoga z gumą i za chwileczkę, za chwileczkę będzie podłoga bez gumy. Zdejmę i Wam pokażę. Ok, mamy podłogę już bez gumy. Guma wyjechała bezboleśnie. Tak naprawdę trzymają je ochwyty od podłogi, wcześniej podłoga i te plastiki boczne, które zostały odkręcone, czyli tam z, jak gdyby z tych progów to są takie uchwyty, które nawet trzymają też ten plastik od zabudowy miejsca na drzwi. Czyli to wchodzi pod tą gumę. Guma na szczęście nie wchodzi pod śruby ściany grodziowej, tylko między, ma takie wypusty. No i co? Tak jak przypuszczałem, oczywiście przetłoczenia na podłodze są, ale tragedii nie ma, w sensie jeśli chodzi o umiejscowienie listew, bo mamy takie linie w poprzek, gdzie będzie można coś wykombinować. Może nawet zrobimy inaczej, zobaczymy, jak to wyjdzie z wymiarów płyt styrodurowych, bo prawdopodobnie listwy właśnie oprą się na tych przetłoczeniach. Tutaj ten niecały centymetr, czy około centymetra wkleimy takie kawałki kauczukowej izolacji. Będzie trochę z tym roboty, bo tu są różne te profile i trzeba będzie się trochę namęczyć. Na to chyba przyjdą listwy, tak na razie myślę, na te profile, na te przetłoczenia u góry, żeby mocna była stabilizacja, przyjdą listwy.
A pomiędzy listwy przyjdzie wyżej płyta styrodurowa, styrodurowa, żeby to wszystko wyrównać. I tak zaizolowana podłoga będzie podstawą dla tej podłogi zdemontowanej, czyli dla tych płyt H D P E, które tutaj były, i one zostaną, tylko będą po prostu podniesione o ten mniej więcej tutaj centymetr i nie wiem ile tam będzie, może centymetr, może dwa jeszcze pianki. No i potem będziemy kombinować dalej, jak zrobimy te wykończenia, ale podłoga trochę będzie wyżej przez tą izolację. No ale tak musi być, bo musi być przed ciepłem, przed zimnem zaizolowana. Na podłodze na środku oczywiście jest dojście awaryjne do zbiornika paliwa, gdyby coś tam komuś, nie wiem, wpadło, czy też do wypompowania złego paliwa albo brudnego, czy inne takie rzeczy, no to takie dojście jest. No u nas to zostanie pod podłogą, w razie czego, no chyba że zostawię taką klapkę, gdyby coś się miało dziać. Jak to przed chwilą Magda powiedziała, punkt zero, czyli mamy demontaż za sobą mniej więcej, przynajmniej, chyba że jakieś detale jeszcze dojdą tutaj, wiecie, takie o, jakieś plastiki, ale to w momencie, kiedy będę wiedział, czy ja tam coś pakuję, o czy będą zdjęte na pewno, bo tu przyjdzie pewnie jakiś filc czy coś innego z wierzchu, więc te takie różne drobne rzeczy zapewne też będą zdjęte. Poza tym ja się tam będę musiał dostać, bo może jakieś lampki będziemy montować tutaj, więc kabelki trzeba będzie przeprowadzić prawdopodobnie właśnie w środku już w tych profilach, ale to już jest detal. Tu są fajne te e, takie wzmocnienia, bo na tych wzmocnieniach będzie można zamontować jakiś cienki suficik. Widzę, że on jest na tyle wysoki, że cienkie lampki też chyba się uda tutaj zamontować, albo jakieś ledy, zobaczymy. Może wystarczą nam światła gdzieś tam z boku. Dobra, no tak to wygląda w całości, a przede mną etap czyszczenia. Może dzisiaj uda się jeszcze tą pakę przynajmniej wstępnie z grubych rzeczy oczyścić, bo potem przed klejeniem izolacji wiadomo, trzeba będzie jeszcze to tłuszczać, doczyszczać. Co najbardziej mnie cieszy, to to, że nie ma tutaj fragmentów rdzy, nigdzie nie widać. Zaglądałem tam też w te progi, w, w drzwiach, gdzie się da. Raczej jest tam tylko brud. No samochód nie jest stary, bo to jest siedemnasty rok, końcówka, a rejestracja osiemnaście, więc nie miało może jeszcze prawa tej korozji być dużo. Jedyna korozja, jaką znalazłem do tej pory, to jest w otworach po montażu podłogi, w czterech otworach z sześciu. No i trochę tej korozji jest, wychodzi gdzieś tutaj na zawiasach drzwi. No to jest do, do zakonserwowania. A tak to wszystko spoko. Wszystkie te wnętrza są raczej po prostu ufajdane kurzem, więc pójdzie w rękę najpierw szczotka, zmiotka i tak dalej, potem odkurzacz, potem ściereczki na mokro, no suszenie i tak dalej. A więc na razie tyle, tak to wygląda. Paka jest uwolniona z wszelkich dodatków. Może jeszcze z drugiej strony, przez drugie drzwi.
Tak to mniej więcej wygląda teraz, czyli nic nie ma, wszystko pozdejmowane, gotowe do czyszczenia. O tutaj jest, są te śruby ściany grodziowej, a podłoga gumowa wchodziła tylko na tej przestrzeni, tak jak gdyby pomiędzy te, więc na szczęście nie trzeba było tego odkręcać. Tutaj widzę, że już jest kawałek gumy, która prawdopodobnie jest izolacją już w szoferce. Jeszcze będziemy zaglądać tam w różne dziury, jak to tam wygląda, ale z tego co widziałem już w innych, to, to raczej stan blachy jest ok, co najbardziej jest tutaj istotne. Jest według mnie bardzo dobrze. Kurz, trochę jakichś fragmentów, jakichś płynów czy smarów, tak jak tam się wlało, coś pewnie przez podłogę, coś tu wyciekło, trzeba będzie jeszcze to sprawdzić, bo to jest przy elektryce, a tak to generalnie nieźle. Wszystkie te miejsca, które, gdzie są wiązki, one będą zabudowane teraz po nowemu jak gdyby, ale będzie tak to zrobione, że wszędzie będą dojścia. Niektóre miejsca w ściankach planuję powycinać bardziej, tak jak tam są jakieś poprzeczki, dlatego że ja chcę wykorzystać te wnęki jako jak gdyby półki boczne. Tamta mała blaszka na przykład, takie, takie blaszki typu łączące, tutaj one mają sens tylko tutaj do zabudowy, w sensie do zamknięcia do tych płyt, to nie jest konstrukcyjnie istotne, więc będzie powycinane i tam być może zrobimy jakieś wnęki, schowki. Ok, tak to wygląda na teraz i następne ujęcia już skręcę dla Was, jak będzie to wyczyszczone. Chwila przerwy od pracy, wycieczka nad Jezioro Kikowskie. No nie, nie pamiętam tutaj takiej wysokiej wody. Drzewa, które stały na brzegu, są w wodzie, także najprawdopodobniej bobry zablokowały wyjście z jeziora. O, tam jest nasz bóbr. Cały tutaj łączka nabrzeżna jest zalana. Zresztą widać po drzewach, jak się gryzło. Teraz mają dostęp lepszy. Mają drzewa w wodzie, nie trzeba tego targać. Ale nie ma całego tego brzegu, co wychodziliśmy, tylko jest wszystko zalane. Tam się pływa, a tu się chodzi. O, widzisz, gdzie ona wychodzi na brzeg? Tak. No, masz kija, a teraz możesz w wodzie sobie pobredzić. Co tu pan ma? Co tu pan ma?
Rzuć kawałek dalej.
A myślisz, że ona ma siłę na dalej? No to masz. Idzie jak bóbr w wodzie. No i będzie moment widać, gdzie jest brzeg. Tam się jeszcze płynie. O, i tu był brzeg. Tak jest. Tam jest kij. Ty łobuzie. Mokradła to jest twój żywioł, co?
Klara jest w raju.
No, Klara jest w raju. Bajoro to jest raj. I jeszcze kije, które można zgryźć.
Jakiś ten.
Piękny frysk po, kąp- po kąpieli ma Klara zawsze.
Chochoł.
Zanim dopłynie, to już zje.
<laughs> Już po kiju. Taki cienki pan dał. Dobry pies. Chodź, nie ma kija, nie. Tak, wystarczy. Bo się pies zamęczy po zimie.
Dobrze jest?
Chyba jest zadowolenie.
Przyjemnie, co? Tak. Fajnie było.
Karunia, fajnie było? No. Powiem Ci, że cały plus tej naszej lokalizacji to są te lasy właśnie. No też ta mniejsza, mała zabudowa, ale
No jest tutaj,
sąsiadów niedużo, ale przede wszystkim te drogi i te lasy.
jest tutaj urokliwie.
A masz fajne te włosy po kąpieli. Klara, możesz się przestać ruszać, bo wychodzimy ze strefy ruchu. Tradycyjnie niestety trochę wiatr przeszkadza, ale póki mniej wieje. No, odkurzone, czyli pierwszy etap czyszczenia miotełką. Te wszystkie złogi tutaj w tym progu, jednym, drugim, gdzie po prostu było grubo. To jest uzysk, jak to się mówi, z całości. Dzisiaj jeszcze na mokro po prostu wszędzie, gdzie się da, powycierać z tego, żeby to dziś nie powyłaziło znowu. Wiatr oczywiście mi bardzo pomaga, co zamiotę, to cały czas rozrzuca. Na razie tyle. Etap za chwileczkę chińskiego odkurzacza. Sprawdzimy, czy to funkcjonuje. Na pewno będzie głośno, więc dam mu się wyszaleć, a potem wam coś powiem. Myślę, że z całej blachy znalazłem dosłownie dwa miejsca, które warte będą przeszlifowania i zakonserwowania lakierem, jakimś podkładem. To jest taka mała wgniotka tutaj z tyłu na podłodze i przy tym jak gdyby uchwycie od zamka on jest w takiej trochę kiepskiej kondycji, więc może to trzeba będzie przeszlifować i polakierować, ale tak to generalnie nie widać nigdzie rudej, więc to jest sukces. Jedno, nad czym teraz się zastanawiam i możecie podpowiedzieć w komentarzach, to to, czy klejenie listew, o których mówiłem, czyli tej całej konstrukcji z płytami styrodyr, styrudo, styru, styru, styrodurowymi, z tymi listwami styrodyro, duro, duro, czy to robić bezpośrednio na blachę, żeby to się mocniej trzymało, czy robić na ten plastik, w sensie, czy po wyczyszczeniu najpierw położyć z powrotem tą gumową podłogę, zamontować ją i dopiero na tą gumę kleić izolację. Jaki byłby plus? Plus widzę taki, że jakby ktoś chciał kiedyś pozbyć się tej zabudowy, tej, tego, tego ocieplenia, to zdejmuje tą gumę ufajdaną klejem, listwy i tak dalej, a pod spodem ma nadal białą blachę. A minus, jaki widzę, nie wiem, czy to będzie tak stabilne i, i trwałe, ponieważ cała ta plastikowa podłoga nie będzie przymocowana za dobrze do blachy. Aczkolwiek to wszystko będzie przyciśnięte zabudową. Piszcie, czy kleić na blachę i darować sobie tą gumę, czy potraktować gumę jak do, jako dodatkową izolację i zostawić. Co byś chciała? Jeszcze byś coś chciała? Nosie mój. Tobie też ciasteczko?
Jakbyś miał jakieś dobre?
No zobacz. No takie. Może być?
No i powącham. Pachnie takim, takim, takim paluszkiem.
Ja je czasami rozgryzam.
Krakersem.
Ja je czasami rozgryzam na pół, żeby je dać.
No, takie bezsmakowe ciasteczko.
No bo to głównie zbożowe jest chyba, nie?
No, nic tu nie ma takiego.
No. A przy okazji miałaś okazję zjeść coś zbożowego, nie?
Takie, takie, taka pasza.
Czyli nie rekomendujemy? Magda testuje ciasteczka.
Jakbym była bardzo głodna, to pewnie bym była zainteresowana, ale... Hmm.
Ale jest ktoś, kto będzie chciał.
Tak, nie będę pozbawiać jej, masz.
Pani zjadła ci pół ciastka, wyobrażasz sobie? Widzisz? No. Nie czuwasz nad kociołkiem? Nie masz siły na czuwanie nad kociołkiem nawet, tak? Zmęczyli psa? Bardzo zmęczyli. Oj, ogon ledwo chodzi, Boże. No ale chodzi, no to dobrze. Czyli pies nie jest zepsuty całkiem. Po terenie. Połóż, połóż, Klara, oj na bo...
Jakiś komar. E, ojojku, tak.
<laughs> Ojejku. Zepsuł się pies dzisiaj w terenie, zepsuł.
No. Pies jest wywrotowy.
Mamy z Klarunią w lesie. No i dziękujemy za ten odcinek. Pozdrawiamy wszystkich. Wysłaliśmy kartki. Dzięki za udział w konkursie. Kartka do Aśki i kartka do Leszka. Droga. No i jak widzicie, za chwileczkę zobaczycie, jest nowa kartka, więc znowu wiecie, co robić, czyli komentarz, kartka i do kogoś z Was poleci pocztą kartka z Poznania, z ulicy Fredry, z kościołem. Całkiem świeża, jeszcze nie ma trzech godzin, jak to nagrywam, a więc zachęcam, komentarz, kartka. Dzięki za dzisiejszą obecność. Coś tam zrobiliśmy, może nie za wiele. Poczyszczone, cały czas koncepcyjnie po prostu myślimy o tym, jak to będzie dalej zagospodarowane, więc Nie jest tak łatwo od razu pójść do przodu. W czerwcu, lipcu będzie długi czas urlopowy i wtedy zamierzam sporo tam wykonać w tym samochodzie. Na początek na pewno pójdzie ocieplenie i pójdzie elektryka. A reszta zobaczymy z czasem, no bo to wiecie, i czas, i kasa, i wszystko, więc po kolei trzeba robić etapami. Nie spieszy mi się, nie wyjeżdżamy, że tak powiem, nie mamy planów, żeby wyjechać tym samochodem już jutro, więc to wszystko raczej kwestia przyszłości. Pięknie w lesie teraz jest, super. Wszystko kwitnie. Czeremcha obficie kwitnie, więc będzie kolejna naleweczka być może jesienią. Znacie? Czarny bez też zaczyna. Na razie pojedyncze kwiatostany. Jeszcze część nie jest rozwinięta, więc jeszcze nie całkowicie sezon, ale już zbiory się zaczynają. Ach, ale nie będę was zatruwać tutaj kwiatkami. Może parę ujęć tylko, bo wiem, że to nie są treści, które są super popularne, więc bez obaw. Okej, a więc wracając do rzeczy. Yy, za chwileczkę, myślę, najdalej za parę dni znowu kolejny odcinek z tego naszego czyszczenia pakowozu, może by takowozu. I sporo dywagacji na temat ściany grodziowej, na temat rozwiązań elektrycznych i tak dalej. Może jak posłuchacie naszych dywagacji, to coś podpowiecie, co jest warte, co nie warte, w jaki sposób może coś zaoszczędzić, zrobić lepiej. Będziemy bardzo wdzięczni za wszystkie uwagi. A na dzisiaj to już tyle. Zapraszam jeszcze raz do konkursu o nową poszkicówkę. Piszemy kartka i lada moment losowanie znowu. Przyspieszamy z tym. Zapraszam też na Instagram. Tutaj znajdziecie na dole nazwę konta. Tam będą pojawiać się poszkicówki, ale także na Instagramie będą pojawiać się informacje na bieżąco bardziej, bo tam będziemy wrzucać zdjęcia, gdzie jesteśmy, co robimy na bieżąco. Na Instagram to chwila i treść jest. Filmy zawsze są z opóźnieniem, bo no może około tygodniowym teraz, więc zapraszamy również na Instagram. Może dzięki temu gdzieś się zobaczymy, spotkamy. <clears throat> No i jeszcze nie zapomnijcie, łapki, udostępnienia, czy tam komentarze. Wszystko bardzo mile widziane. Ostatnio sporo Was przybyło po jednym odcinku, więc bardzo się cieszę. Wnioskuję, że treści z Może by takowozu będą miały wzięcie. I to też mnie cieszy bardzo, bo tym się chcę teraz zajmować. A więc tak to mniej więcej będzie na kanale, czyli Urban Sketching, trochę samochód, trochę jakieś nasze krótkie wyjazdy. Staramy się jak zawsze wykorzystać ten czas na maksa. Okej, zatem z Klarunią tu pozdrawiamy i do następnego. Trzymajcie się i za parę dni znowu się widzimy. Hej. Cześć, trzymajcie się. Cześć, Mordko. Chodź, będziesz na filmie. Żeńka. Żeńka. Chodź, chodź, pożegnaj się dobrze, no. <laughs> <laughs> Trzymajcie się, cześć.